Podobno Bóg się urodzi.
Podobno Bóg się urodzi.
Tak, na ziemi.
Na ziemi?
A skąd o tym wiesz?
Bo wiem i już.
Akurat.
No nie, aniołkom tak nie wypada.
Zgoda.
Zgoda. Przepraszamy Cię, Panie Boże.
A ja wiem, że urodzi się w lichej stajence w Betlejem.
W lichej stajence Betlejem? No coś ty, postukaj się po głowie.
No właśnie, Pan Bóg to raczej w pałacu albo na zamku się narodzi jako król nad królami.
A właśnie, że nie. W lichej stajence i już.
Ty chyba bredzisz, w lichej stajence.
W lichej stajence.
A właśnie, że nie.
A właśnie, że tak.
A właśnie, że nie.
A właśnie, że tak.
Nie kłóćcie się, bo nas Pan Bóg wyrzuci z nieba i pójdziemy. Szkoda mówić gdzie.
Przepraszamy Cię, Panie Boże.
Oj, aniołki, aniołki, za karę pójdziecie?
Tylko nie do piekła, tylko nie do piekła!
Nie, do piekła nie pójdziecie, ale na ziemię. Będziecie musiały wszystkich ludzi przekonać o tym, że Dzieciątko Boże narodzi się w lichej stajence w Betlejem.
Gdy śliczna panna syna kołysała, z wielkim weselem tak jemu śpiewała. Li, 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 laj, moje dzieciąteczko. Li, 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 laj, śliczne paniąteczko.
O do licha, tam ciężkiego!
Musimy coś zrobić.
Pamiętajcie, Pan Bóg mówił, że mamy nauczyć ludzi, że świętym staje się ten, kto daje, kto się dzieli, nawet jeśli sam ma niewiele.
Posłuchajcie o błękitnym darze, co pozamieniał ludziom twarze, co ze smutku zrobił radość, by Panu Bogu uczynić zadość, bo dając coś drugiemu, czynisz dobro sobie samemu.
O, babciu, już nie mogę się doczekać gwiazdki. Ciekawe, jakie dostanę prezenty. O, babciu, tak mi radośnie na sercu, że chciałabym cały świat uściskać.
Co ty gadasz, Zosiu? Ale dobrze, że ci tak wesoło. Zobacz na tych ludzi dookoła. Wszyscy jacyś smutni, zdenerwowani, popychają się, krzyczą na siebie. A to przecież Pan Jezus ma się narodzić. Tydzień do świąt, a ludzie nie mają w sobie miłości.
Ty na pewno coś, babciu, zrobisz. Zrobisz, że ludziom zrobi się radośnie na sercu.
Dziecko drogie, a co ja mogę zrobić? Przecież nie zmienię świata.
Zrobisz, babciu, zrobisz. Przecież Pan Jezus nie chce widzieć złych i smutnych twarzy. To radosne święta. Zrób coś, babciu, poradź.
Zrób coś, babciu, co ja mogę zrobić? Ta moja wnuczka oczekuje ode mnie cudu. Jak ja jej zmienię ludzi? Co ja mam zrobić? Ale zaraz, może jednak... Dzień dobry, kochana sąsiadko.
Dzień dobry.
Jak tam przygotowania do świąt?
Ale ta święta. Ja nawet świąt nie lubię. Jest mi wtedy tak smutno i czuję się bardziej samotna niż przez cały rok.
A ja mam dla pani prezent wraz z zaproszeniem na kolację wigilijną. Zasiadamy do stołu wraz z pierwszą gwiazdką. Do zobaczenia!
Ja chyba śnię. Dostałam prezent, taki śliczny i zaproszenie na Wigilię. Przepłakałam wiele świąt, ale najtrudniej mi jest zawsze w Wigilię. Ta Wigilia będzie inna, będzie opłatek i życzliwi mi ludzie. Ale że ta sąsiadka o mnie pomyślała, ale że ten prezent tyle radości. Tak mi serce wali, że niemal wyskoczy z piersi. Nie mogę tej radości przeżywać sama. Muszę też komuś sprawić radość. Już wiem. Panie Adamie, niech pan poczeka!
Czego? Nie mam czasu. Wszyscy śmiecą i rzucają papierki, a ja muszę sprzątać i sprzątać.
Ale ja mam dla pana prezent. Wkrótce święta. Proszę, niech pan go przyjmie wraz z najlepszymi życzeniami.
Oszalała baba. Daj mi prezent, a co ja? Dziecko jestem czy co? Ale prezentu nie dostałem chyba przez 30 lat. Jak to jest dziwne, jak się otrzymuje dar, tak się robi jakoś radośniej. Wszyscy się ze mnie wyśmiewają, bo zamiatacz ulic. A tu tak niespodziewanie prezent dla mnie. Jaki ładny i błyszczący. Ale ja chyba też powinienem spełnić komuś te święta. Pójdę do Przemka, ten biedak nie ma nawet domu.
Pory roku Vivaldiego. Zmienia się światło w twoich oczach. Powiedz mi, życie, coś miłego. Nie pędź tak, proszę, daj odpocząć. Życie, życie jest nowelą, której nigdy nie masz dosyć.
Wczoraj biały, biały welon, jutro białe, białe.
Kto mi tu włazi? To moje królestwo. A, to ty! No co tam, stary?
Mam coś dla ciebie. Przyjmij ode mnie ten dar. Oto Wigilia blisko. Przyjdź do mnie do 17, a teraz idę. Mam dużo roboty.
Co się stało? Nigdy bym się nie spodziewał, że dostanę prezent na święta. Co mu do łba strzeliło? Mnie? Bezdomnemu? Zaniosę go pani Agacie. Może niech inni się cieszą.
Co za ludzie, co za świat. Wszyscy jakby się dzisiaj uparli, żeby mnie denerwować. Zamiast w domu sprzątać i gotować na święta, to oni wszyscy po 5 razy dziennie przychodzą na zakupy. Już nóg nie czuję od tego chodzenia. A i jeszcze ten bezdomny, co za biedny człowiek. Dla niego święta to trudny czas. Muszę jeszcze o nim pomyśleć. Dzień dobry, panie Przemku. Mam dla pana kilka bułeczek i jeden pączek został. Niech pan je na zdrowie.
Dziękuję, pani Agato. Gdyby nie pani, nie byłoby mnie już na tym świecie. Ale to ja dziś mam dla pani.
Oj, co to, co to? Czy aby pan tego gdzieś nie ukradł? Bój się Boga, człowieku, skąd u ciebie takie cacko?
Nie ukradłem, nie ukradłem. Dostałem od Adama, tego co sprząta śmieci.
Kochany stary, nigdy w życiu nie miał nic swojego, a taki piękny prezent dostał i mi oddaje. Świat oszalał na to Boże Narodzenie. Ale ja chyba też nie mogę go zostawić dla siebie. Wiem, zaniosę go do Pauliny. Ta małpa ciągle się ze mną kłóci, ale gdy się do mnie nie odzywa, to mi jej brakuje. Hej, Paulina, nie udawaj, że mnie nie słyszysz. Chodź tu, mam coś dla ciebie.
Co takiego? Prezent dla mnie? O kochana, ja zawsze wiedziałam, że ty, że ja, no że łączy nas przyjaźń. Nie kłóćmy się już więcej. Cóż to za dziwna paczka, jakieś ciepło od niej bije. To na pewno musi być coś wyjątkowego, ale wiem, zaniosę go tej małej, cnurej dziewczynce. Na pewno sprawi jej radość taki prezent.
I tak wędrował ten niezwykły prezent od jednych do drugich i wszystkim przynosił wiele radości. Przemieniał też serca wszystkich myśli sobie Pan Jezus ma się narodzić, muszę stać się lepszy i przepełnić dobrymi intencjami znosił swój dar innymi, którzy go bardziej potrzebowali. I tak pani Paulina znosiła prezent chorej dziewczynce. Dziewczynka poczuła się lepiej i zaniosła go inwalidzie na wózku. Sprawiło mu to ogromną radość, więc postanowił ucieszyć innych i podarował go pijakowi, aby i on zrozumiał, że Bóg w osobie Jezusa przyszedł na ziemię. Także dla niego niezwykły dar otrzeźwił pijaka. Pomyślał przestać pić, a śliczny prezent podarował pierwszej napotkanej dziewczynce, a była nią znajoma Zosia.
Babciu, babciu, zobacz, jaki dostałam prezent. Taki jakiś dziwny pan mi go dał.
Niesamowite, a wprost nie mogę w to uwierzyć.
Co, babuniu? Babciu, to jest przecie ten sam prezent, co dałaś rano pani sąsiadce. Wszystkie moje koleżanki opowiadają o czarodziejskim prezencie, który przemienił mieszkańców naszego miasteczka na lepsze. I ja go też nie zatrzymam, podaruję go mamie. Tylko babciu, powiedz, co jest w środku.
Nic wielkiego, kochani, ja tam tylko włożyłam trochę dobra i miłości.
Ten szczególny dzień się budzi, niosąc ciepło w każdą sień. To dobroci dzień dla ludzi, tylko jeden w całym roku taki dzień. Zmierzchem błyśnie nam promienna, gasząc w sercach naszych złość. I nadejdzie noc pojednań, tylko jedna w całym roku taka noc. Choć tyle żalu, W nas i gniew uśpiony trwa. Przekażmy sobie znak pokoju, przekażmy sobie znak. Potem przyjdą dni powszednie, zbraknie nagle ciepłych słów. Najjaśniejsza gwiazda zblednie i niepokój jak co roku wróci znów. I jeden świt powróci zwątpień mgłą, brzemieniem spraw i trosk. Powróci twarzy Mars na powitanie dnia, znów milczenie serc regułą będzie nam. Czas gniew uśpiony trwa. Przekażmy sobie znak pokoju, przekażmy sobie znak. Tyle żalu w nas i gniew uśpiony trwa. Przekażmy sobie znak pokoju, przekażmy sobie znak.
Dziękuję bardzo Wam za tak wspaniały występ. Przekazujmy sobie ten znak pokoju na co dzień, każdego dnia, nie tylko dzisiaj. Przekazujmy sobie wszelkie dobro, wszelkie prezenty, jakie mamy w sobie. Dobre słowo, dobra myśl, dobry uczynek, ale też i materialny prezent. Rozdajmy sobie wszelkie dobro, bądźmy spokojni. Ten znak pokoju niech będzie obecny zawsze z nami. Dziękuję klasie piątej, klasie czwartej, pani wychowawczyni, pani Dorocie za wspaniałe przygotowanie przedstawienia i życzymy wszystkim babciom, dziadziusiom i wszystkim, którzy nas oglądają, wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Pozdrawiamy Was.